Siema mordy i wariaty, z tej strony Kamil. Dzisiaj kilka słów o Legii po raz kolejny w formie podcastu. Jestem dzisiaj razem z Mateuszem.
Standardowo, Misio 17.
Misio 17, dzień dobry.
<laughs>
Dzisiaj odcinek taki podsumowujący ostatni sezon. Tak, tego nam zabrakło. Dzisiaj sobie tak przelecimy punkt po punkcie, jak to wyglądał ostatni rok w wykonaniu naszego klubu. No i od czego zaczniemy? Może od plusów i minusów ogólnie tego sezonu. Jak to wyglądało, co się nam najbardziej podobało, co się nam najmniej podobało.
To mi najmniej się podobała na pewno nasza początkowa droga w europejskich pucharach.
Strzelasz?
I generalnie te wszystkie remisy z Gibraltarami i innymi takimi słabymi drużynami, no to to był chyba taki najgorszy cały moment, tak, tego całego sezonu moim zdaniem.
Ogólnie puchary, tak, no bo jeszcze Puchar Polski też żeśmy przegrali, no ale europejskie puchary, no to była faza budowy zespołu, więc
No, ale można powiedzieć, że było to dosyć rozczarowywujące w momencie, kiedy nie potrafimy wygrać.
no jak dla każdy sezon dla Legii to jest rozczarowujące, jak nie ma europejskich pucharów, tak?
Ale tam no nie potrafiliśmy w pierwszym meczu wygrać z Gibraltarem. Nie, no to tutaj akurat nie ma żadnej wymówki.
To prawda. Czyli zaczynamy od minusów, to puchary,
Tak.
kontuzje pod koniec.
Kontuzję pod koniec, ale to chyba raczej, mam nadzieję przynajmniej, że to raczej taka wypadkowa tego całej pandemii tak naprawdę. I nic więcej. I te mecze nagromadzone, to po pierwsze. Po drugie, Legia miała na początku praktycznie same wyjazdy i brak możliwości jakiejś regeneracji dłuższej i dlatego tak to poszło, jeśli chodzi o kontuzję.
Co jeszcze nam się nie podobało? Mi się nie podobało, że wiesz co, dużo było takich meczy, znaczy dużo było takich momentów, że graliśmy lepiej, potem graliśmy gorzej, takie upadki, wzloty. U siebie graliśmy super, na wyjeździe już niekoniecznie. To chyba ta gra na wyjeździe też mocno do poprawienia w następnym sezonie.
No to tak, to na pewno. No i do tego, że wiesz, no jak prowadziliśmy z tymi słabymi drużynami po 5-4-0, to często odpuszczaliśmy już na końcu.
No dobra.
<laughs> Zabiłem ci program.
Okej, no nie, no tak, to prawda. Myślę, że przy 7-0 jeszcze powinniśmy pocisnąć.
No i tam no w ogóle no sędziowie też, bym też powiedział o sędziach, tak, bo jeżeli...
No ale to już my nie płacimy sędziom, to nie Cracovia, więc
Ale wiesz co, no jeżeli przy 7-0 nie doliczasz 5 minut czy 10, a tyle razy przecież musieli wyjmować tą piłkę z siatki i tylko kończysz od razu po 90 minucie, znaczy, że okradłeś Legię z goli, tak?
to jest.
Co jeszcze? Stałe fragmenty gry sobie wynotowałem, bo tak patrzę, że Jędza, Lewczuk, Wietes łącznie wszyscy chyba środkowi obrońcy mieli 5 goli i jedną asystę. Więc to tak kurczę do poprawy by było, bo jak masz Jędzę, Lewczuka, Wieteskę, Remiego, no to kurde można by oczekiwać, że jednak tych goli będzie więcej, szczególnie, że ci też goście, którzy wrzucają, to też jakieś nie takie ułomki, tylko ludzie, którzy potrafią wrzucić tą piłkę w punkt.
Czy stałe fragmenty? Tak, tyle, że wrzucali, tylko że jeżeli Wieteska, myślę, że gdyby wykorzystał chociażby połowę tego, co miał, no myślę, że spokojnie Gytkjaer by tam nie miał raczej za dużo do powiedzenia.
Wilia na przykład. Króla strzelców by walczył.
No a ze strzałów takich bezpośrednich, z rzutów wolnych, to tak naprawdę chyba utkwił mi w pamięci tylko jeden, no. Roszy na koniec sezonu.
Jak Wilia chyba coś strzelił. Już nie pamiętam, ale
Wiem, ale wiesz co, jakoś tak nie mogę sobie tego przypomnieć, natomiast no to, co mi zapadło w pamięci o stałe fragmenty, takie bezpośrednie uderzenia, no to Rosza w ostatnim meczu z Cracovią.
trzeba ściągnąć tego Forsella.
Tak, na zmiany lotne, ale to...
Ma 5 zmian, więc będziemy go wprowadzać i od razu ściągać. Na
Wiesz co, to nie byłby głupi pomysł, bo myślę, że jeżeli Bońkowi dasz bańkę, to zmieni pod ciebie przepisy, tak.
jeden stały fragment gry. To potem można wchodzić, schodzić cały czas.
Takie lotne zmiany, no na stałe fragmenty. Ja myślę, że Boniek lubi pieniądze, to...
A nie wiem, czy tam za 50 tysięcy by się nie zgodził. Myślę, że bańkę trzeba płacić.
No to z bańkę w sumie... No, nie, no dobra, to mistrzostwo za 93, żeby oddał.
Bańkę to już z mistrzostwem od razu. <laughs> No dobra, to już minusy kończymy chyba, bo nie ma co tam gadać.
Nie no, z minusów było tak naprawdę o dziwo bardzo mało.
Tak sporo wymyśliliśmy.
Bardzo mało było minusów.
Z plusów ja uważam, że największy plus to mistrzostwo.
Największy plus to mistrzostwo? No i to koniec na razie.
<laughs> Dzięki, zamykamy temat. To podobało mi się chyba najbardziej to, że stworzył się taki zespół i walczą, zapierniczają i to jest spoko. To mi się podobało. No i to, że u siebie byliśmy kozakami. Przychodziłem sobie na L3 spokojnie, wyluzowany. Wiedziałem, że w zasadzie wszystkie mecze się kończyły happy endem, a nie zawsze tak było w ostatnich latach. A przeważnie nawet jak pamiętam, jak chodziłem na L3, to zawsze wychodziłem wkurwiony, więc ten rok był dla mnie takim zupełną odmianą.
No tak, ale to też trzeba pamiętać o tym, że ten początek to nie był takie fajne, wszystko eleganckie, że wychodziłeś z tego stadionu zadowolony. Pamiętaj mecz z Pogonią. Nie mówię o europejskich pucharach na początku. Natomiast tak myślę, że od meczu z Lechem to wszystko się tak pozmieniało. Na tyle, że rzeczywiście zaczęło to wyglądać naprawdę bardzo fajnie.
Tak, potem od razu Wisła na 7.
No te mecze właśnie też, co zostało ci w pamięci, to 7-0, 5-1, 4-0, takie to...
To. Nie no, na pewno była to przyjemność potem w pewnym momencie przychodzenia na te mecze.
Mhm.
Nie było tak, że wstawałeś i o kurna, z niedziela znowu na mecz trzeba iść. I nie wiadomo, co się wydarzy.
No i ten sezon chyba jeszcze większy plus nawet niż to mistrzostwo to budowa LTC, no.
Czy to jest już tak naprawdę, to zaczęło się trochę wcześniej, tak?
Otwarcie LTC.
A otwarcie, okej. No też można to powiedzieć, no na pewno jest to Darek sobie zbudował pomnik i tyle, no. Którego nikt mu nie zabierze, zawsze będzie już powiedziane, że LTC zbudował Mioduski, już nieważne kto będzie tam właścicielem klubu.
No dobra, to co? Pogadajmy sobie może trochę o trenerze. Podsumujemy drużynę, trenera, a potem piłkarzy. No trener generalnie wygrany tego roku, bo no zrobił wszystko, co powinien zrobić. Tak, drużyna jest przygotowana fizycznie, przygotowana mentalnie, taktycznie też żeśmy poszli do przodu. Wynik osiągnięty. Nie wiem, co tam więcej można od niego oczekiwać. Tak, to zarządzanie tym składem, tym wszystkim też jest takie dosyć rozsądne.
Znaczy w ostatnich latach nie przywykliśmy do tego, żeby trener tak naprawdę cały sezon <laughs> przepracował.
No tak.
Tak? Ostatni raz było za Berga, tak? Za Berga.
Tak.
A to już było tak dawno temu, że o Jezu.
2015 chyba, tak?
Tak, 5 lat. No i te zmiany, myślę, że jeśli chodzi o to, że właśnie nie było nowych trenerów, nie było takich nerwowych w końcu ruchów
Fajny sztab sobie też zbudował, bo i Bortnik, i Saganowski, tak, no Dowchoń wiadomo.
prezesa. Tak.
To wszystko jakoś tak zaczęło ze sobą fajnie współgrać.
Tak, no nie było takich nerwowych ruchów i myślę, że to najwięcej pomogło. Vuković pokazał, że jednak coś tam potrafi. Dawno nie widziałem tak zmotywowanej Legii, w niektórych meczach przynajmniej.
Miała być taka tragedia pod względem taktycznym, a no nie wiem, ja widzę jakiś pomysł taktyczny tej drużyny, widzę jak chodzą boki obrony, jak się zachowują skrzydłowi, schodzą do środka, tak. No jest ogólnie widać, że jest jakiś plan, pomysł na tą grę, nie każdemu musi się podobać, ale przynajmniej jest jakiś taki wyraźny styl, tak?
Tak, ale nie masz wrażenia, że akurat nie powinno być tak, że od pierwszej do 30 kolejki to trenuje to Vuković, a od 30 do 37, co prawda w tym sezonie już tak nie będzie.
A potem kibice powinni.
A potem po prostu, żeby ktoś, kto potrafi w rundach mistrzowskich, finałowych punktować, nie? Bo
Już nie będzie rund finałowych, więc
no na razie nie będzie, znaczy no nie wiadomo jak długo, tak? Bo nie wiadomo kiedy im się coś odwiedzi znowu.
no 2 lata
Chociaż znając Bońka, to może być tak, że zaraz podwyższą, że będziemy mieli 28 klubów w Ekstraklasie, z czego tylko 4 się będą nadawały do gry, ale Ale tak, no jedyny chyba też taki o tych minusach, co mówiliśmy, to właśnie ten brak takiego już, brak zwycięstw w momencie, kiedy tak przychodzi ta główna faza, bo tak było i w zeszłym sezonie, znaczy dwa sezony temu, tak było w poprzednim sezonie, że też tak wygraliśmy ten pierwszy mecz, tak jak było to w 2018, 2019, przepraszam, i potem nagle zniżka.
albo 10, nie wiadomo, to wszystko w drugą stronę. No ale tutaj to akurat ostatnie dwa mecze Legii zupełnie nie interesowały.
Nie no, o tych dwóch ostatnich meczach to nie mówmy, tak?
Myślę, że mecze z Jagiellonią i z Piastem to też Legia wyjechała z takim wynikiem, jaki chciała wyjechać i
Czy nie, no te dwa ostatnie mecze to już nawet nie liczę tego do jakichkolwiek statystyk trenera, tak? No to miał być przegląd kadr, przegląd młodzieży.
no to miał 8 punktów
Wyszedł idealnie, no.
w pięciu meczach i mówię, z Piastem i z Jagiellonią to chyba tyle, co chcieli ugrać, to ugrali po prostu.
No wiesz, 8 punktów w 5 meczach, 15. To tak, to było dobre, ale nie 8.
No ty jesteś ten Cupiał z Wisły, tak?
<laughs> Tak.
Tylko że Cupiał podobno tam dosyć grubo kupował te mecze, dlatego był dosyć zaskoczony, że się nie udało wygrać 30 spotkań na 30. No dobra, to jeszcze z plusów Wuko wprowadzanie młodych moim zdaniem, no bo i Karbownika, no to z Karbownikiem to w ogóle jakiś majstersztyk został zrobiony. Fajnie wprowadził Rosołka i myślę, że będzie go dalej budował. Mimo wszystko Kulenowicza <laughs> jakoś tam też za te 2 miliony puścili po miesiącu kopania się po czole. Budował Majeckiego. No i wprowadzę kolejnych, tak? Nie większość pewnie tam bardziej z musu, ale kto tam się wyróżnia, to dostaje szansę. Wcześniej Kostosz, tak?
Czy powiem tak, wolę takie wprowadzanie młodych piłkarzy, nie takie jak za Jana Urbana, tak? Że niektórzy tak już napisali, że Jan Urban to jest, jaką szkoli młodzież, jakim daje szansę, a wszyscy zapominają o tym, że po prostu <laughs> musiał dać im szansę, bo nie miałby kim grać, tak? Musiałby sam występować w tych meczach, dlatego tak naprawdę wyszli <laughs> Borysiuk, wyszedł Rybus i tak dalej, bo nie było kim grać. I za każdym razem tak było, tak? Bo potem Łukasik mu w taki sam sposób wyszedł, Furman, Znaczy Kosecki to chyba akurat...
Kosa. No chyba właśnie nie grał, wiesz, też.
No tak, no ale to tak jak mówię, takie było wtedy stawianie na tych młodych, bo po prostu było trzeba, tak? W tej chwili na tej lewej obronie, tam gdzie Karbownik został wrzucony.
No akurat Karbownik to też tak można powiedzieć, że trzeba, tylko że on i tak sobie go wymyślił, bo to był koleś, który nigdy w życiu nie grał na lewej obronie, tak?
No tak, natomiast no to też zupełnie inna sytuacja, tak? No Rosołek to taki zawodnik, który <laughs> dostawał szansę najczęściej w takich meczach, gdzie Po prostu trzeba było gonić wynik, tak?
Tak, to prawda.
Bo to zobacz, pierw Lech, potem jeszcze na Zagłębiu dostał też taką szansę z Kostorzem razem, że w ogóle Kante został zmieniony, niezgoda.
Tak.
No to takie, kurna, to chyba też taki...
Chociaż akurat wtedy to był nietrafiony strzał.
No to akurat był nietrafiony, no i też chyba taki minus Vukovicia, że w momencie, kiedy już wszystko wydaje się, że jest idealnie, to nagle włącza mu się tryb chyba już nieśmiertelności i czasami <laughs> robi takie głupoty, wprowadzając, czy robiąc zmiany, że masakra.
To jeszcze ten, bo sobie o tym zapomniałem powiedzieć, jak mówiłem o bokach obrony, sobie wynotowałem, że Wesowicz w tym roku, w tym sezonie 2 gole, 7 asyst, 2 asysty drugiego stopnia, 2-7-2, a Weso rok temu 0 goli, 3 asysty, 1 asysta drugiego stopnia, <laughs> czyli w ogóle no, przepaść.
Mhm.
Karbo też 0 goli, 7 asyst i 6 asyst drugiego stopnia. No, pamiętam w tamtym roku czy Rosza, czy Hloušek to tak dosyć miernie, razem.
Czy Hlošek to nigdy chyba nie miał jakichś wielkich, wybitnych liczb, tak?
No, nigdy nie było, to prawda.
On tak naprawdę chyba w pierwszych meczach swoich w Legii strzelił dwie bramki.
No to też fajnie pokazuje, jakie są role teraz tych bocznych obrońców, tak?
To byłby koniec.
I na co możemy też liczyć u Mladenovicia, który będzie tam śmigał tym lewym skrzydłem, tak?
No, Mladenowicz, Karbownik na prawej.
No nie wiadomo już. Ale to później.
No jeszcze nie wiadomo w zasadzie, ale to już na następnym odcinku.
Zrobimy drugi odcinek. No dobra. I taki jeszcze ostatni punkcik, jaki ja sobie wynotowałem, może ty mnie jeszcze czymś zaskoczysz, to taki ogólny rozwój piłkarzy, no bo to, co zrobił z Antoliciem, z Kante, z Wesowiciem, nawet to jak Sanogo potem wszedł po kontuzji, czy Wieteska ogólnie jaki zrobił rozwój. No i też to, jak porównać sobie na przestrzeni tego sezonu, no to tylko chyba Martin zjechał formą, Stolarski na pewno, może Wszołek, tak?
A czy Stolarski w ogóle był kiedykolwiek w takiej formie, żeby powiedzieć, żeby zjechał?
Wiesz co, on jeszcze miał tą jesień niezłą, ale wiosnę już miał tragiczną, więc widać, że ta praca całego sztabu
Znaczy na jesieni to on grał takiego do pewnego momentu. Później było, wiesz, później już od Lechii bodajże, tak?
potem nie grał, ale to było, dlatego też były te pytania się pojawiły, co się stało ze Stolarskim, nie? Bo wcale to nie było tak, że tam Wesowicz jest dużo lepszy niż Stolar.
Od Lechii chyba się nie pojawił na boisku potem.
Myślę, że mniej więcej do pewnego momentu na równi byli w zbliżonym poziomie.
A czy Wesowicz to generalnie, tak mi się wydaje, to takim mega, mega kocurem to zrobił się po pandemii.
Bo wtedy to już w ogóle był nie do zabicia.
Ale nie, to też tak mam wrażenie, że trochę mega, mega kocurem, tak, ale no już olbrzymi skok zrobiło na wiosnę przed pandemią, tak?
Tak, natomiast no to co robił już po pandemii, to już...
No to najlepszy piłkarz ligi do kontuzji, tak?
Ta.
No to bez dwóch zdań. No ale powiem ci, Kante czy Antolić, ja bym ich gonił z klubu, a tu gość przyszedł i zrobił z nich najważniejszych piłkarzy w ogóle dla drużyny, tak?
Zresztą było widać, jak go nie zabrakło, nawet Wszołek wyglądał jak amator.
No, z Antolicia w tej chwili to nie bardzo sobie to wszystko wyobrażam.
No Antolić to jest chyba teraz tak naprawdę główna postać w Legii, tak? Wysadzenie Antolicia, no to tak, to będzie raczej go ciężko zastąpić, chociaż tak patrząc na końcówkę sezonu, no to co tam robił Slisz.
No tak, no jeśli też Carbo może być jakimś rozwiązaniem, no to
Carbo to myślę, że pół roku góra.
no nie ma w Legii takiego zawodnika, bez którego się nie da żyć, tak, ale no nie ma sensu na pewno sprzedawać Antolicia za żadne pieniądze, bo tu...
No na pewno nie za grosze, tak. Chociaż i tak, i tak, no wiadomo, tak, kończy mu się za moment kontrakt, ma pół roku kontraktu, bo do zimy 2020 roku i zobaczymy, chociaż Antolić mówi, że chciałby zostać, ale wiadomo, tak, pieniądze to pieniądze.
No dobra.
Można mówić wiele różnych rzeczy.
Dobra. Podsumowaliśmy sobie sezon, oceniliśmy trenera za ten rok i teraz nam zostali zawodnicy.
Co zawodnicy teraz?
To co, jak jedziemy? Plusy i minusy, wygrani, przegrani?
No, chyba tak będzie najlepiej.
No to dawaj.
No to takim chyba wygranym to wiadomo, Karbownik, Antolić. No można powiedzieć, że Vešović, bo po poprzednim sezonie to, co teraz prezentował, no to nie była ziemia. Z takich piłkarzy jeszcze
No Kante, którego wymieniłem już też, tak.
Kante, tak? Natomiast myślę, że Luquinhas też bym dał mu duży plus i
Na pewno. Kto go tam cokolwiek sobie przeskautował przed przyjściem, no to pewnie w grubym szoku, tak? Bo było takie sreberko.
tak, no nie pamiętam ile miał asyst ostatnio. Żeśmy się spierali, tak? Czy 4, czy 1 asysta.
No czekaj, ty mów, a ja od razu sprawdzę.
I no nikt się nie spodziewał, że to zapunktuje tyle razy. Jeśli chodzi o plusy, na pewno z plusów jeszcze Lewczuk,
No tak, znaczy dla mnie to było oczywiste, że to będzie wzmocnienie, ale szczerze to myślałem, że bardziej to nawet ławka będzie, a niektórzy to nie chcieli, żeby Lewczuk tu przychodził, tak?
Jędza,
Bo to w ogóle stary i dziad i w ogóle masakra.
tak. Dużo osób strasznie mówi źle o Wietesce, ja bym tak aż tego nie robił.
Tak, to fajnie. Poza tym Wieteska, jak ktoś ogląda tą ligę i nie jest mocno do niego uprzedzony, to zrobił olbrzymi skok między jesienią a wiosną.
Rozwija się naprawdę, tak. Tak.
No i no pytanie, no, będzie robił kolejne czy nie, no bo jak nie będzie robił kolejnych skoków.
Zdarzają mu się te zaćmienia umysłu w pewnych momentach, ale coraz mniej tego ma, tak.
No tak, ale już teraz dużo mniej tego jest i lepiej też w rozegraniu wygląda, no Nie mówię, wiadomo, że jest to trzeci obrońca w hierarchii, ale okej, no ja mu kibicuję.
Tak, dokładnie.
Luquinhas, panie kolego, w tamtym sezonie w Portugalii 4 asysty.
Okej, czyli jednak miałeś rację.
0 goli, 4 asysty, a teraz na szybciutko sprawdzamy, jak to wyglądało w Legii w tym sezonie. Mamy Luquinhas 5 goli, 9 asyst, 3 asysty drugiego stopnia.
Nie no, Luquinhas to chyba taki właśnie typowy zawodnik wyskautowany sobie, tak?
Także Luquinhasa możemy rozpatrywać jako piętnastkę Luquinhasa na następny sezon ewentualnie.
Czyli wygranego sezonu. Wiesz co, 15 Luquinhasa, natomiast wiesz co, korci mnie, chociaż to też w następnym chyba bardziej. Bo chodzi mi bardziej o tego napastnika, który ma przyjść, więc tak mnie korci o niego, tak, żeby zrobić.
No dobra, dobra. Dobra, czekaj, ja patrzę na swoją listę. Mówiłeś Weso, Antola, Wietes, Kante, Lewczuk, Carbo, Luquinhas.
Wiesz co, Wszołka jeszcze nie wymieniliśmy.
Niezgoda, żeśmy nie wymienili, panie kolego, a to wygrany był na pewno, bo już jest zarobiony pewnie tak, że już nie musi pracować.
O. No, w niezgoda to wiadomo, tak? Nieoczywiste bardzo.
Rosołek na pewno, bo chłopak wszedł znikąd i zrobił trochę punktów.
Ale wiesz co, też bym jeszcze troszkę poczekał z tymi plusami takimi wielkimi, z tym Rosołkiem, z tego względu, że tak jak wielokrotnie rozmawialiśmy, Rosołek jest bardzo dobry w momencie, kiedy trzeba wejść, gonić wynik. Bo jeżeli gra w podstawowym składzie, to nie ma Rosołka.
Nie, no to pewne, ale wiesz, no to jednak chłopak, który ma 18-19 lat, w tej chwili 19 chyba.
No tak, ale też mówienie o tym, że już taki wielki plus, na pewno wielki plus za bramkę z Lechem, tak? Tą zwycięską, no to
Wiesz co, uważam, że wielki plus z tego względu, że on chyba w rezerwach zagrał z 15 spotkań czy coś w tym stylu, więc to nie jest też taki chłopak, kto tam czekał na swoją szansę nie wiadomo ile.
wiadomo.
Tylko taki królik z kapelusza wyciągnięty i no bez Rosołka mogło mistrzostwa nie być, no bo tych punktów trochę nam też nazbierał. A przede wszystkim ten sezon przekręcił tym golem z Lechem, tak?
No, zgadzam się, natomiast z plusami... Tak, natomiast jeszcze poczekajmy z tymi plusami, zobaczmy jak teraz będzie ta runda i zobaczymy, tak, co tak naprawdę stać Rosołka, bo no mówię, okej, fajnie w ważnych momentach bramki, bo to i z Piastem, i z Lechem, i z... wyszła mi jedna bramka z ŁKS-em i powiem ci tak szczerze, że no każda tak naprawdę coś znaczyła, tak, więc okej, natomiast no nie podoba mi się w Rosołku to, że jak już dostaję szansę od pierwszej minuty, to Rosołka nie ma i to mnie trochę denerwuje, drażni. Znaczy może nie denerwuje, no bardziej Każe mi spojrzeć to w taki sposób, żeby z ocenami nad tym, jaki Rosołek jest ochach, jeszcze chwilę poczekać, tak?
Mhm.
Po prostu.
No dobra. Jeszcze z plusów Gwilię sobie wynotowałem, no bo zaorał w klasyfikacjach wszystkich 11 goli, 8 asyst, 7 asyst drugiego stopnia.
No to też.
No nawet się za bardzo nikt do niego nie zbliżył.
No to tak, to prawda. To Gwili żeśmy zapomnieli, znaczy ja zapomniałem.
No.
Ale tak, no bardzo duży plus. Patrząc na to, co poprzednio prezentował w Górniku, chociaż tam tak naprawdę mógł mieć w asyst tyle, ile w tej chwili miał goli, tak?
No tak.
W tym sezonie.
No ale tutaj też, no dobra.
No ale Angulo tam.
Tutaj też gość, który jakby strzelał to, co ma do strzelania, to byłby królem strzelców.
No z Wieteską razem mogliby się bić, nie?
Tak, napierdzielaliby się tam dosyć grubo.
Tam po 30 już by mieli. <laughs>
To chyba wszystkich wygranych takich, wszyscy są wygrani, którzy grali, ale takich największych to chyba żeśmy wymienili. A przegrani taki jeden, jakby takiego jednego, potem sobie pogadamy o reszcie, ale no największy przegrany.
Jeden przegrany. Kurczę. Wiesz co? Przychodzi mi do głowy tak naprawdę no jedno nazwisko tak naprawdę.
No.
Paweł Stolarski.
Okej, Paweł Stolarski. Dobrze.
Nie wiem, czy coś taki, który wiedziałeś, że może dać więcej i nagle zniknął.
Co ogólnie dla mnie chyba Obradowicz, bo miałem olbrzymie jakby wymagania.
No ja to nie traktuję jego jako piłkarza Legii tak naprawdę, więc.
Rozumiem. No myślę, że Stolar, Obradowicz i Remi to chyba takie trzy największe, trzech największych przegranych, no.
No tak, no. Remi to akurat kontuzja, tak,
No ale trochę ze swojego też tam,
a Stolarski po prostu jego byle jakość.
ze swojej winy. Nie no tak, oczywiście. Praszel przegranym, Noć przegranym.
No tak, też bym się z tym zgodził.
No i gorszy ten Martins ostatnio trochę zjechał, nie wiem.
Patrząc na to, ile tak naprawdę grali tam ci zawodnicy, to Praszelik to tragedia, że sobie nie poradził.
No minus jeszcze bym powiedział, że Martins ten sezon trochę.
Czy runda?
No runda, ale wiesz, 0 goli, 1 asysta przez cały sezon. Więc no mimo wszystko jak na ósemkę, szóstkę nawet to...
No tak, ale był taki moment, że tak naprawdę to Martins tam też był w pewnym momencie, robił grę, a potem no to już tam...
No tak, ale wiesz, od gościa, który chyba był, no znaczy, który jest gwiazdą tego zespołu, jakby nie patrzeć, to oczekuję dużo więcej.
No ale on chyba nigdy nie miał jakichś takich, nie wiadomo jakich osiągnięć, jeśli chodzi o asysty i bramki.
Ale ogólnie no, grę też nie było takie kreowania, no,
No to właśnie bym się nie zgodził, to pół roku po przerwie zimowej to tak się chyba trochę sknociło, a tak to do tego momentu było całkiem okej.
Zobaczymy jak ten sezon, bo może być tak, że będzie ławkowo mimo wszystko, tak.
No.
Slisz będzie dostał na pewno dużo szans ze względu na to, że jest młodzieżowcem. A więc...
Slisz chyba zasłużył na to wszystko, tak? Bo gra coraz lepiej tak naprawdę. Prezentuje się naprawdę, no widać było, że tak, że potrzebuje chwilę czasu na to, żeby zobaczyć, jak się gra w Legii, bo to jednak na pewno jest zupełnie co innego niż w Zagłębiu Lubin. I teraz będzie, myślę, że w tym sezonie już robił dosyć, znaczy pełnił dużą, bardzo ważną rolę. Będzie ważną postacią w tej drużynie.
No dobra. Coś jeszcze o podsumowaniu? Czy kończymy?
Czy jeśli chodzi o podsumowanie, no to chyba to, co najważniejsze, to powiedzieliśmy, tak? Czyli, że do meczu z Lechem była lipa, od meczu z Lechem było dobrze i do momentu, kiedy przyszła runda finałowa, tak? Znaczy może nie była lipa oczywiście, tylko było całkiem okej i tylko nie punktowali, no. I te kontuzje, wszystko się nawarstwiło.
I przed nami nowy sezon. Wzmocnić się, przygotować, wyleczyć kontuzję i poprawić to, co było słabe. I utrzymać też skład, no.
Najważniejsze to europejskie puchary. Ale najważniejsze, żeby zaistnieć w końcu w europejskich pucharach, bo bez tego to możemy sobie tak naprawdę o wszystkim innym tylko i wyłącznie pomarzyć, jeżeli nie będzie europejskich pucharów.
No tak, no bo ktoś będzie musiał odejść i raczej gwiazd się nie spodziewam.
No nie.
No dobra, to kończymy i zaraz jakiś odpalamy odcinek specjalny.
Dokładnie tak.
Dzisiaj krótko jak na nas to. Ale żeby nie przedłużać, to rozbijemy to po prostu na dwa odcinki. Dzięki bardzo za wysłuchanie.
Dzięki wielkie.
Dzięki Mateusz za tą nagrywkę i do usłyszenia.
I do usłyszenia za pół godziny.
<laughs>